Funkcjonariusze KAS i Straży Granicznej wyładowują z kontenera worki z granulatem. Za workami ustawione są kartony z papierosami. Kartony z papierosami wewnątrz kontenera. Funkcjonariusze KAS i Straży Granicznej wyjmują papierosy z kontenera. Funkcjonariusze KAS i Straży Granicznej liczą paczki papierosów w kartonach. Widok z lotu ptaka na plac. Na placu ustawione są kontenery i pudła z nielegalnymi papierosami. Funkcjonariusze KAS i Straży Granicznej podczas przeliczania nielegalnych papierosów.